Witam po raz 12. 12. Nadal jesteśmy w Brukseli. O, mam taki nawet magnes. No, w kubeczku piję dzisiaj innym, bo dzisiaj są walentynki. Na dworzu już nie ma takiego słońca jak wczoraj, ale jest trochę śniegu, jest fajnie. Jest fajnie, no jeśli chodzi o Brukselę i pracę, też zaczęło się fajnie i fajnie, nie fajnie, bo fajnie, bo było dużo pracy, nie fajnie, bo było czasami ciężko. Więc zaczynamy taką, że tak powiem, porządną pracę. Porządną to znaczy dużą ilość godzin. Tak jak wspominałem, ten nasz patron załatwił w końcu wszystkie papiery. Możemy pracować w restauracji. Restauracja duża, tak na oko to jakieś 12 metrów na 10. Dwa parter, piętro i piwnica. Piwnica też duża. No i mamy to wszystko wyremontować, przerobić po nowemu. No i zaczyna się od tego, a zacząłem, może wspomnę o tym, bo to będzie głównie opowieść o Witku, ale drugim Witku. Jeden Witek to mnie zabrał do Belgii, natomiast w tej ekipie, którą, że tak powiem, zorganizowaliśmy, to było dwóch Witków. No i był drugi Witek, który był naszym tak jak gdyby kierownikiem. Witek, już nawet powiem nazwisko, bo nic złego nie będę o nim mówił, same dobre rzeczy. Witek Konecko z Łomży. Gostek, który, wiesz, 2 lata ode mnie starszy, był już w Belgii 8 lat, jak my tam zajechali, jak ja zajechałem, czyli znał francuski, znał dobrze francuski, znał już te ich zwyczaje, fachowiec był od wszystkiego, no facet niesamowicie inteligentny, no coś niesamowitego, wiesz, że tak powiem, mało, że inteligentny, to złota rączka, potrafił wszystko zrobić, no niestety gazior straszny. Gazior to znaczy, że wiesz, lubił wypić. No i on był tam naszym kierownikiem, pośrednikiem pomiędzy, wiesz, patronem a nami, bo po francusku mówił dobrze. No, z zawodu był geodetą, dlatego ja już wspominałem nieraz o tym powiedzeniu. Trzy atuty geodety to on mi przekazał, że i szczycił się tym, łyk setkowy, but gumowy, krok metrowy. To trzy atuty geodety. Geodeta trafił tam jeszcze w czasach do Belgii, kiedy były wizy. No, wynajmował tam mieszkanie nawet sam czy tam z kimś, już nie pamiętam. W każdym razie nie mieszkał z nami. Miał Ładę Samarę tam na miejscu.
I on był, mówię, takim zaopatrzeniowcem, jak robiliśmy ten remont, zaopatrzeniowcem, ale zanim zaczęło się zaopatrzenie, to było, że tak powiem, no, wygrużanie. I to, co mnie bardzo zdziwiło, to ten właśnie właściciel restauracji, który kupił, to po prostu powiedział, że wyrzucamy wszystko. Załatwiał kontenery codziennie, taki, wiesz, kontener na gruz i na tego. Wszystko, mówiąc po ich niemu, pas besoin, niepotrzebne. Wszystko na bubel wywalamy. Bubel to u nich te śmieci. Wszystko wyrzucamy. Serce się krajało, jak takie dobre rzeczy trzeba było wyrzucać. Ale na szczęście Witek był zaradny. Po pierwsze, Witek miał Samarę, to co fajniejsze rzeczy sobie do samochodu ładował i mało tego, jedzenie było, bo jak teraz stację, restaurację kupił, ona jeszcze działała, jak ją kupił, więc były jeszcze towary niesprzedane, niezjedzone, więc pamiętam, że jedliśmy, wiesz, i kraby, i jakieś tam małże, i ślimaki, i żabie udka, wszystko szło przynajmniej zdegustować, bo co było w tych kontuarach, w chłodniach, lodów było dużo, no ale Witek zaradny to jedną chłodziarkę, zamrażarkę do piwnicy, przynieśliśmy do piwnicy, tam podłączył ją i wszystkie lody do zamrażarki, do piwnicy. Później mieliśmy w przerwach pracy do piwnicy na loda, ale to opowiem. Natomiast tutaj wszystko wygrużamy, co fajniejsze rzeczy. Ja dlaczego to położyłem? No ja byłem komunikacją, więc nie mogłem sobie za dużo, że tak powiem, jakichś tam rzeczy, pamiątek zabrać, ale zabrałem sobie taki nóż. Nóż, który używam, to jest 31 lat, już używam ten nóż. No i jest niezastąpiony, jest lepszy od jakichkolwiek innych. Made in England, czyli angielski. Jeszcze wtedy Anglicy robili swoje rzeczy, a nie kupowali w Chinach. No także to jest taka pamiątka moja z Brukseli. Więc do piwnicy chłodziarkę z lodami, resztę wszystko wyrzucamy na bubel. Mówię, degustujemy. A, jeszcze ciekawa sprawa, piwnica była też taka duża jak ten lokal. No i w piwnicy było sporo wina. Więc ten patron powiedział nam, możemy to wszystko sobie zabierać, zjadać, wiesz, czy zabrać do domu, jak chcemy, oprócz wina. Wino zostaje. Wino zostaje. Było też w piwnicy i piwo. O piwie nic nie mówię, ale piwo było takie, które niesprzedane piwo, które było takie niby bezalkoholowe. Tam było 1,5% tylko. W dużych butelkach, w dodatku w butelkach 0,7. I tylko 1,5%. Dlaczego o tym wspominam? No bo w czasie pracy, jak się pić chciało, to można było zejść do piwnicy, zjeść sobie loda i wypić te piwo takie bezalkoholowe.
No więc mówię, my pracowaliśmy na razie przy tym wygrużaniu, a Witek, nasz ten, że tak powiem, nieoficjalny szef, tłumacz, chodź, mówię, niesamowicie pogodny gostek, rozumiesz, bo tak, chodził sobie, śpiewał, przeważnie, wiesz, wstawiony był, wiesz, albo popijał sobie piwko, chodził, śpiewał i gwizdał, śpiewał, taki, wiesz, mówię, super, super pogodny facet. Był już tam 8 lat w Belgii, jak zajechaliśmy i tak z tego, co wiem, to cały czas za kołnierz nie wylewał. No i, wspominam, bo później po powrocie z Belgii, to jeszcze tutaj, bo on z Łomży jest, przyjeżdżał do mnie i powiem, ja mam w trzech pokojach boazerię ułożoną, to on mi boazerię ułożył. No potrafił wszystko, potrafił pomalować sufit, w ubraniu się nie przebierał do pracy, w ubraniu był takim czasami bardzo, wiesz, bardzo eleganckim, bielutka koszula na przykład i on potrafił pomalować sufit wałkiem z ziemi na długim wysięgniku i w ogóle się nie pobrudzić, nie pochlapał ani koszuli, ani rąk, nic. No, także on robił tam w zasadzie jako elektryk, że było tak oficjalnie, że on robi elektrykę, on że zrobi zaopatrzenie, elektrykę, on nami rządzi. No więc mówię, więc chodził ze śrubokrętem, gwizdał, śpiewał sobie, więc jak przychodził patron i patrzył, co my robimy, to on chodził ze śrubokrętem, pytał nieraz patron, co kto zrobił, przypuśćmy, jego nie pytał, on tylko chodził ze śrubokrętem, bo on jest elektryk. No oczywiście nie robił nic sam, tak wiesz, przynajmniej w elektryce, tylko powiedział nam, gdzie wykuć rowki, gdzie położyć, wiesz, kable, wiesz, i wszystko było podłączone, dopiero w ostatni dzień podłączył wszystko, a tak to chodził, gwizdał, a najciekawsze było, jak mówię, chodził, śpiewał też i jak przyszedł patron i on potrafił śpiewać, z nim rozmawiał po francusku, a po polsku śpiewał przy patronie głośno Ni mam chęci do roboty, taka góralska piosenka jest, ani rano, ni wieczorem. No nie umiem zanucić, bo ja akurat niemuzykalny jestem. Nie mam chęci do roboty, ani rano, ni wieczorem. Rozumiesz? Patrzy mu w oczy, śmieje się i śpiewa, że nie ma chęci do roboty. A ten myśli, nie wie, o co chodzi. Patron też się uśmiecha, cieszy się, że ten mu piosenkę zaśpiewał. No więc było, my żeśmy, że tak powiem, no, konali ze śmiechu, jak on się, że tak powiem, z tego patrona nabijał po polsku. No ale ogólnie właśnie powiedział nam, możecie pracować 10, 12 lub nawet 14 godzin, ile tylko chcecie, bo zależy mu na tym, żeby tę restaurację jak najszybciej uruchomić.
No więc pracowaliśmy rzeczywiście 12-14 godzin. Mogliśmy to samo zrobić w 8 godzin, ale skoro płacili nam za godzinę, to się rozkładało ten czas tak, żeby było więcej godzin, więcej pieniędzy. Szanowało się pracę, no ale mimo wszystko, że tam się nie, że tak powiem, nie sprężaliśmy za bardzo, była pół godziny przerwa w środku pracy, że się nie sprężaliśmy, to i tak 14 godzin, jak na przykład było, plus dojazd do pracy, wyjazd z pracy, to bywało tak, że pamiętam po powrocie z pracy jakiś tam prysznic, bo mieliśmy prysznic, taki wiesz, przynajmniej z folii zrobioną kotarę, prysznic, takie porządne jedzenie, bo w dzień nie było czasu. Jak się położyłem spać, w tej chwili na emeryturze czasami, że tak powiem, mam za dużo snu akurat, wiesz, że tak powiem, nudzę się, ale wtedy to było tak, że jak się przyłożyłem głowę do poduszki, w cudzysłowie, jakieś tam, do jakiejś tam zwitki, szmat, to było tak, że tylko przyłożyłem i już trzeba było wstawać, dosłownie jak jedna sekunda. No, także ciężka praca, ciężka, czy długotrwała praca, wiesz, dobrze robi na sen. No więc w sumie w miarę dobrze to nam szło, ta praca, mówię, było wesoło, czasami to trochę sobie przesadzaliśmy z tym piwem bezalkoholowym na dole, bo ten Witek jak był na kacu, to mówi: Zenek, chodź, chodź, wypijemy sobie po dwa piwa, a te piwa 0,7. No to no nie da się wypić tego, wiesz, 0, dwóch piw, dwóch butelek 0,7, tak na szybko. On mówi, wiesz co, a chodź spróbujemy tak, dwa na szybko i zobaczy, wiesz co, tak trochę się rozweseli w głowie. 1,5%, ale ilościowo to, więc dosłownie brzuch pękał, ale daliśmy radę czasami. To młody byłem, ja miałem 34 lata, on miał 36. Potrafiliśmy pomimo, że on był szczupły i ja, ale potrafiliśmy po te dwa piwa wypić. Bezalkoholowe. No więc praca przebiegała w miarę normalnie. O, ciekawa sprawa, facet sobie zażyczył, to właśnie a propos Witka, właściciel sobie zażyczył, żeby zrobić, bo tak, taka, no przypuśćmy ten lokal prostokątny, przypuśćmy wejście z tej strony jest cały lokal, z drugiej strony lokalu jest wejście są schody i wejście na drugie piętro. I przed wejściem na schody na drugie piętro, to on sobie zażyczył, żeby zrobić kibelek, toaletę, taką tam umywalkę i sedes. Tylko, bo był na górze, łazienka była na górze, więc rura była pionowa. Szła i szło się wciąć. W samym rogu trzeba zrobić toaletę, bo jest rura i ci Goście z dolnej części tego lokalu, mówię, to nie będą musieli iść do łazienki na górę, mają na dole swoją toaletę. No dobra, Witek, ten akurat Witek, który mnie zabrał, to on taki mastior na wsie ruki, że tak powiem, majster od wszystkiego, wiesz, zrobił konstrukcję, rozumiesz, o tym, obił żyprokiem, to się żyprok nazywał, nie ta płyta gipsowa, wiesz, otynkował ładnie, zrobił piękną klatkę, wiesz, tam w środku wsadził sedes, umywalkę, wszystko jest ok. No i wszystko jest zrobione. Okazało się, że w tamtym końcu sali nie ma prądu. Tu już mniej więcej pokute były porozkładane kable, czyli był doprowadzony prąd do kontuaru, tu gdzie jest kontuar, kontuar nowy robiliśmy. I wiesz, oświetlenie, wiesz, na górze centralne. No a tam trzeba było ciągnąć przez całą salę prąd elektryczny. Więc Witek, mówię, inteligentna bestia, ale <laughs> szutnik niezły. Mówi, spoko, rozumiesz, za ścianą była klatka schodowa i wejście do hotelu. Tam był już innej firmy. Przynajmniej tak myślę, że innej firmy hotel. Hotel, wejście na klatkę schodową. On, żeby nie kuć przez ścianę, zrobił odwiert, <laughs> wiercił dziurkę i wpiął się do prądu na klatkę schodową od hotelu. Myślę sobie, po latach sobie myślę, no ciekawe, jak to kiedyś będzie, jak przypuśćmy, że tak powiem, zrobią jakieś zwarcie na przykład w tej łazience. W tej łazience było tylko oświetlenie i było gniazdko. Myślę sobie, ktoś tam w to gniazdko coś włoży nieodpowiedniego, wyskoczy bezpiecznik i nie znajdą, gdzie ten bezpiecznik włączyć. A ten bezpiecznik w hotelu, czy tam na klatce schodowej gdzieś tam w hotelu. No ale to już, że tak powiem, nie nasz problem. W każdym razie udało się Witkowi, wciął się, potrafił pod prądem się wciąć, nawet to podłączyć prąd, nie wyłączając tam bezpieczników. Mówię, naprawdę samorodny talent, albo no, inteligentny przede wszystkim, bo na przykład już później po powrocie byłem u niego w Łomży i piliśmy sobie, wiesz, bo to były takie czasy, że kulturalnie piliśmy sobie pół litra, a jego syn już wtedy był w klasie maturalnej. Czyli wcześniej musiał go urodzić. Jak miał 36 lat, no może miał więcej trochę. Syn był w klasie maturalnej, to był już 94 rok. No to mógł być wtedy, jak miał 36, no przypuśćmy, Ja miałem 36, on 38, no to akurat, wiesz, tam w 21 latach musiał go urodzić. I syn był w klasie maturalnej i przygotowywał się do matury i jakieś zadania z matematyki rozwiązywał i nie potrafił. To on po wypiciu, wiesz, ćwiartki, a jeszcze nie wiadomo, czy wcześniej nie pił, po wypiciu ćwiartki ze mną, dawaj, ja ci rozwiążę. Brał zadanie maturalne, rozwiązywał w 5 minut synowi. No więc opowieść na razie głównie o Witku, a o pracy tak ogólnie, że mówię, przygotowania, wszystko przygotowaliśmy do tego i mówię, ja i Sylwek to od takich prac właśnie wykuć rowki pod instalację elektryczną, była tam winda w środku, taka winda kuchenna. Winda kuchenna, pamiętam, że likwidował tą windę, tam trzeba było zamurować dziury, no to nawet przyznam się, że trochę murowałem, bo przed wyjazdem do Belgii sam wymurowałem sobie garaż w Halnowie pod Warszawą, no bo tam mieliśmy dom, no i więc ulepiłem garaż z resztek pustaków po budowie domu, co zostało, więc taki jakoś ogólnie trochę tołk w murowaniu miałem, ale wiesz, fachowcem nie byłem absolutnie, więc pamiętam, że te dziury zamurowywałem osobiście. No i praca przebiegała zupełnie normalnie. No do momentu, i jak wspominałem, ja pojechałem tam tylko zobaczyć, jak się żyje w Belgii. Miałem po miesiącu wrócić, powiedziałem żonie nawet, że po miesiącu wrócę. No i ten miesiąc przeciągnął się na 4 miesiące, bo był dobry zarobek i w sumie jak pojechałem zaraz po Nowym Roku, to przyjechałem na Wielkanoc w kwietniu. No prawie 4 miesiące mnie nie było. No ale zbliża się Wielkanoc, chłopaki zostają, pomimo że zarobek był bardzo dobry, ale ja mówię do szefa, niestety ja już dziękuję za współpracę, było wszystko fajnie, no i spadam do Polski. No i ten patron wypłacił mi pieniądze, wszystko tak jak trzeba, zapłacił po 250 franków. Ja szczęśliwy, wtedy autobusem byłem, więc przed wyjazdem, pomimo że tam alkohol był drogi, mój spirytus się już skończył, to kupiłem litrowego Johnny Walkera, no i postawiłem chłopakom na odjezdne. Postawiłem chłopakom, oni żeby mnie pożegnać, to kupili też alkohol. No i żeśmy na te pożegnanie nieźle sobie popili. Także ja autobusem wracałem do Polski, to dopiero, że tak powiem, dopiero w Polsce doszedłem do siebie. Po tym, że tak powiem, po tym pożegnaniu. No, ale okazuje się, że to nie było ostatnie pożegnanie. A co było dalej, to opowiem jutro. Dziękuję. Troszeczkę niedomówienia zostawię.